Nigdy i zawsze. Dwa słowa, którymi ludzie po prostu uwielbiają się posługiwać. Dwa słowa, które ludzie wypowiadają mega często, a które mogą niesamowicie negatywnie wpłynąć na twoją podświadomość. Bo pomyśl sobie, za każdym razem, gdy się spóźnisz i mówisz sobie, że ty się nigdy nie spóźniasz, albo gdy mówisz sobie, że zawsze się spóźniasz, co takiego twój mózg sobie koduje? Jakie sygnały dajesz swojej głowie? Bo widzisz, ja jakiś rok, może półtorej roku temu, gdy kłóciłem się z moją dziewczyną, zauważyłem, że zawsze, gdy zrobi ona dane zachowanie, które mi średnio się podoba, mówiłem, że zawsze zachowuje się ona w ten sposób. Mówiłem, że zawsze musi się denerwować. Mówiłem, że nigdy nie może zrobić tego czy tamtego. Jak myślisz, co jej głowa wtedy myślała? Jak myślisz, w jaki sposób miała się ona czuć, gdy za każdym razem, nawet gdy starała się nie robić tej danej czynności, mówiłem jej, że zawsze to robi. Mówiłem jej, że nigdy nie potrafi zrobić tego czy tamtego. Człowiek nie jest w stanie się zmienić, jeśli mówimy sobie, że zawsze będziemy robić daną rzecz. Człowiek nie jest w stanie się zmienić, jeśli mówimy sobie, że już nigdy czegoś nie zrobimy, a później robimy to znowu po 3-4 dniach. Musisz zrozumieć, że twoja podświadomość ma potężną moc. Musisz zrozumieć, że twoja podświadomość odpowiada za praktycznie 95% rzeczy, które robisz w ciągu dnia, w ciągu całego twojego życia. Jeśli wysyłasz impuls do swojej podświadomości, że nigdy nie jesteś w stanie być na czas, że zawsze się spóźniasz, mówisz sobie, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić, mówisz sobie, że się czegoś boisz, to twoja podświadomość nie rozumie, co jest prawdą, a co fikcją. Twoja podświadomość nie rozumie, że mówisz sobie, okej, od tej pory nie będę się spóźniał, okej, od tej pory nie będę denerwował się w takiej sytuacji, od tej pory będę panował nad swoimi emocjami, od tej pory będę robił to czy tamto. Ona po prostu tego nie rozumie. Ona to koduje, ale tylko jeśli wywołujesz emocje w danym momencie. Jeżeli używasz słowa nigdy, słowa zawsze, mega często, wypowiadasz o sobie te statementy, mówisz sobie, że zawsze jestem najgorszy, że zawsze mi przytrafia się najgorzej. Mówisz sobie, że zawsze wszystko idzie nie po mojej myśli. Mówisz sobie, że nigdy nie może mi się udać. To jak do cholery miałoby ci się udać? Jak do cholery twoja głowa miałaby myśleć, że kurde, Jeremi, na pewno dzisiaj uda ci się być wybranym pierwszym na WF-ie. Na pewno dzisiaj uda ci się wygrać z tym uzależnieniem. Na pewno dzisiaj się uda po tysięcznej próbie, zawsze mówiąc sobie, że już nigdy tego nie zrobię, ale robiąc to non-stop. Jeśli obecnie tak jak ja kiedyś myślisz, że zawsze wszystko najgorsze przytrafia się tylko tobie, że zawsze to ty masz największe problemy, że tylko ty musisz przeżywać złamane serce, że tylko ty musisz przeżywać te najgorsze emocje, to nie jest to prawda. Uwierz mi, że ja również przeżywam to wszystko. Uwierz mi, że Andrew Tate również przeżywa to wszystko, że David Goggins przeżywa to wszystko, że każda osoba, którą oglądasz w internecie, przeżywa to wszystko. I dlatego właśnie tania dopamina, właśnie dlatego social media są takie niebezpieczne, Ponieważ social media wyprały nam mózg, widzimy tylko ten 1% mężczyzn, ten 1% kobiet i widzimy tylko ten 1% najlepszych momentów z ich życia. Patrząc na ich profily, myślimy, że oni zawsze mają najlepiej, że im zawsze się wszystko udaje, że oni zawsze mają szczęście, a my zawsze mamy najgorzej. Ale to nie jest prawda. Życie każdej jednej osoby na tej planecie wygląda jak sinusoida. Życie każdej jednej osoby na tej planecie ma wzloty i upadki. Jedyne, co różni zwycięzców od przegranych, jest to, w jaki sposób upadają, jest to, w jaki sposób się podnoszą. Jedyne, co różni zwycięzców od przegranych, to to, w jaki sposób wyciągają wnioski z porażek. To to, czy uczą się tylko na swoich błędach, czy również na błędach innych. Bo tak jak powiedział Einstein, wariatem jest osoba, która w kółko robi to samo. Wariatem jest osoba, która w kółko mówi sobie to samo i oczekuje innych rezultatów. Jeśli obecnie w jakiejś twojej relacji mówisz o sobie, że ona zawsze się spóźnia, mówisz o sobie, że ona nigdy nie może być na czas, mówisz o sobie, że ona zawsze musi się denerwować, to jak możesz od niej oczekiwać, żeby przestała to robić? Jak możesz od niej oczekiwać, żeby się zmieniła, skoro non-stop kodujesz jej podświadomość, że jest to jedyny rodzaj zachowania, jakie w tym danym momencie może zrobić. Przestańmy myśleć, że zawsze, gdy mamy gorszy okres, musimy zagrać sobie w gry. Przestańmy myśleć, że zawsze, gdy coś nam się nie udaje, możemy wejść sobie na TikToka i poskrolować trochę, żeby zabić ból. Przestańmy myśleć, że takie zachowania są ok, bo żeby stać się kowalem własnego losu, żeby stać się osobą, która jest kompletnie wolna od wszystkich ograniczeń i jej droga do sukcesu jest oczyszczona ze wszystkich przeszkód, musimy zrozumieć, jak wielką rolę odgrywa w tym nasza podświadomość. Musimy zrozumieć, że to, o czym myślimy, że to, co mówimy, ma niewiarygodną moc. I przestańmy mówić sobie, że zawsze my mamy najgorzej. Przestańmy mówić sobie, że to zawsze nas spotyka najgorsze i zawsze my musimy przeżywać te wszystkie najgorsze emocje. Że nigdy nie będziemy szczęśliwi, że nigdy nie będziemy bogaci, że nigdy nie uda nam się osiągnąć naszych celów. Przestańmy to wszystko mówić. Zacznijmy marzyć, zacznijmy spełniać swoje marzenia. Zrozum, że nie jest ważne to, ile razy ci się już nie udawało. Zrozum, że nie jest ważne to, ile razy już próbowałeś się zmienić, bo teraz masz ten kanał, teraz subskrybujesz ten kanał i teraz dołączasz do grupy osób, które chcą się zmienić, które chcą, żeby ich przyszłość była lepsza i które mają dość tych wszystkich mrocznych algorytmów, które mają dość tej całej taniej dopaminy, które zatruwa ich życie i które rozumieją, że są po coś więcej na tym świecie. Bo ja sam próbowałem tysiące razy. Ja sam próbowałem tysiąca metod, żeby pozbyć się swoich złych nawyków, tysiąca metod, żeby pozbyć się tej całej taniej dopaminy z mojego życia i w końcu mi się udało. I w końcu zrozumiałem, w jaki sposób faktycznie jest w stanie wyeliminować te wszystkie ograniczenia z mojego życia. A jeśli chciałbyś zobaczyć, w jaki sposób to wygląda, jeśli chciałbyś zobaczyć, w jaki sposób pracuję ze swoimi klientami, to kliknij teraz pierwszy link w opisie, zapisz się na rozmowę 1 na 1 ze mną. Zacznij się rozwijać i bądź najlepszą wersją samego siebie.